Natomiast nie da się ukryć, że w tym momencie Platforma Obywatelska to się po prostu staje jakąś partią głupich ludzi. No zobaczcie, co oni odstawili w ostatnich tygodniach. Najpierw przegrali wybory prezydenckie, których większość Polski uważała, że nie są w stanie przegrać. Następnie jak idioci cieszyli się na tym wieczorze wyborczym. W momencie, w którym wyniki exit polls były prawie na remis, to oni już ogłosili swoje wielkie zwycięstwo, po czym po dwóch godzinach się okazało, że jednak nie wygrali. Następnie zrobili swoją twarzą Romana Giertycha, który przez parę tygodni rozpowiadał jakieś teorie spiskowe o tym, że ktoś sfałszował wybory, na co nie było żadnych dowodów. Nawet żadnych przesłanek nie było. To było wzięte absolutnie z niczego i przez parę tygodni, cały czerwiec, cała Polska była zasypywana pomysłami Romana Giertycha, siejącego najdziksze teorie spiskowe, nawet <laughs> mówiącego wprost w T V N-ie, że to Jaszczur i bracia Kamraci, czy tam rodacy Kamraci <laughs> sfałszowali wybory prezydenckie, nie wiem, chyba siedząc w areszcie. Chociaż może to, że twarzą Platformy Obywatelskiej stał się Giertych, nie jest takie złe, bo wcześniej był Witold Zembaczyński, więc być może nawet jest jakaś zmiana na plus. Nawet premier Tusk włączył się do szerzenia tych teorii spiskowych.
Polub, skomentuj, udostępnij.